No wiesz, kościelny to duża sprawa, trzeba dać na zapowiedzi.
Ja już dałam.
Jak to tak sama?
Nie sama, byłyśmy z ciocią Melą. Ksiądz się trochę stawiał, że niby termin za szybki, ale przemówiłyśmy mu do rozsądku.
Dlaczego mi nie powiedziałaś?
No właśnie ci mówię, ty nie rób problemu. To która? Ta czy ta? Ta. I welon. Muszę mieć welon, a ty będziesz we fraku.
We fraku? Po co mi frak? To idiotyczne.
Adam, proszę cię, musisz mieć frak.
Ale ja nie mam żadnego fraka.
No to się pożyczy. Co to za problem? Wiesz, jak będziemy wyglądali? Gały im powypadają.
Ciekawe komu.
Wszystkim. Chyba ta, co?
Ta czy ta?
Coś się stało?
Czemu?
Jak żyję, nie przyszedłeś do biura przed 8 rano.
A, nie miałem ochoty siedzieć w domu. Znaczy nie w domu, tylko u Laudańskich, bo w swoim domu to ja już nie mieszkam. A propos... Chciałem przewieźć kilka gratów.
To przewieź.
Myślałem, że mi pomożesz. Potrzebna jest spora ciężarówka.
Pomyślę, jak będę miał wolną chwilę.
Słuchaj,
Co się stało? Nic.
nie bujaj.
Odczep się, nic mi nie jest.
Znam cię lepiej niż rodzona matka. Coś nie gra.
I ty się pytasz?
O co ci chodzi?
Posłuchaj. Ja wiem, że to nie jest dla ciebie żaden problem. Nie wyszło ci z jedną, startujesz do drugiej. Ale uprzedzam cię. Odwal się od niej, jasne?
O czym ty mówisz do cholery?
Zapomnij o Kamili. Albo naprawdę się pogniewamy. Okej?
Kto ci taki głupot nagadał?
Adaś, za dobrze cię znam. Zaczyna się od obiadu. A może mam złe informacje, co?
Słuchaj, nie przesadzasz?
Dzwoniłem do niej, rozumiesz? Nie odbierała telefonu. Uważasz, że to normalne?
No ale to już nie moja wina.
Zapewne.
Wiktor, uspokój się. Przecież dobrze wiesz, że nigdy w życiu nie zrobiłbym ci takiego świństwa. Byłem z nią na obiedzie, to fakt, ale nic więcej. Wierzysz mi?
Psia krew. Może masz rację. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje, przepraszam.
Cześć. Ja muszę już iść, mam bardzo ważne rzeczy do załatwienia na mieście.
Dzwoniłem do ciebie wczoraj.
Tak? Kiedy?
Co chwila. Nikt nie odbierał komórki.
A widzisz, bo całkiem rozładowały mi się baterie.
Serio?
Jasne. No co ty myślałeś, że nie odbieram twoich telefonów?
Szczerze mówiąc, przyszło mi to do głowy.
No i głuptasie, dlaczego miałabym to robić?
Byłaś z Adamem.
Wiktor, Wiktor. Przecież to był tylko niewinny lunch. Ach, nie wiedziałam, że jesteś tak strasznie o mnie zazdrosny.
Nie jestem tak strasznie zazdrosny. Ale po prostu znam Adama.
No wiesz, a mnie nie znasz? To się nie liczę.
Dzwoniłem do ciebie tyle razy i... Nie rób mi tego więcej. Rozumiesz? Odbieraj zawsze moje telefony, choćby się waliło i paliło. Zachowuję się jak stary zazdrosny pierdoła, co?
Kochany zazdrośniku.
Przepraszam.
A wpadniesz do mnie dzisiaj?
A chcesz?
A?
Chcę to jak najszybciej odbębnić.
A ile to dzisiaj potrwa?
Pewnie tyle co zwykle, z godzinę.
Dobra, słuchaj, to ja przyjdę za godzinę. Zajrzę teraz do szkoły, bo już mi się kończy zwolnienie i muszę pogadać z Chrupkiem.
No to na razie. Pa.
Cześć.
Panie mecenasie, przyszedł jakiś Jacek, mówi, że był umówiony.
Dzień dobry, panie mecenasie.
Wszystko w porządku, proszę nas zostawić samych. Gdzie testament?
Zaraz, zaraz, nie tak naraz. Myślałem, że trochę pogawędzimy. Kulturalnie. Fajne biuro. Szycha z pana, co?
Ile chcesz?
Ale pan niecierpliwy. Skoro pan nalega, dobrze. Mam dla pana dwie propozycje.
Dwie?
Po kolei. Zacznijmy od tej handlowej.
Krótko, ile?
Spokojnie. Przecież nie tak się załatwia interesy.
A skąd ty, szczeniaku, wiesz, jak się załatwia interesy?
Widziałem na jednym filmie. Więc tak. Proponuję licytację.
Licytację? Kto z kim i o co?
To pierwszy kawałek testamentu. Ile?
Tak w ciemno?
Tak ciekawiej, nie? Więc ile za ten kawałek?
200.
1200.
Słuchaj, szczeniaku.
Tylko grzeczniej. Bo się rozmyślę i cała zabawa na nic. Moja cena 1200.
Za ten jeden kawałek.
700. Dobra. Sprawdzone.
Słuchaj, ale przecież tu jest sama data.
Przyznaję, ten kawałek jest chudszy. Za to inne będą tłuste, zapewniam. No ale licytacja też będzie ciekawsza. Niedługo znowu zagramy. Zadzwonię.
No zaraz, zaraz, chwileczkę. Synek, przecież to jest kserokopia.
Chyba pan nie myślał, że potnę oryginał. Dostanie go pan potem w całości, żeby nie było reklamacji, jasne?
Sprzedam całość.
To by było nudne, nie? Widzi pan, nie mam silnej woli. Jeszcze bym wydał wszystko od razu. Aha, jeszcze jedno. Właściwie powinienem od tego zacząć, bo to warunek podstawowy całej zabawy. Zostaje w mieszkaniu pana teścia.
Przecież to nie zależy ode mnie.
To niech zacznie. Chyba pan nie chce, żebym mieszkał na ulicy. Niech pan pogada z rodzinką. Przecież w końcu jest pan wziętym adwokatem. Chyba ma pan gadane.
Dłużej to trwało.
Widocznie tak musi być. Nie wiem. Nigdy nie chodziłem do psychologów.
No i jak?
Do skutecznego detoksu jeszcze mi trochę brakuje, ale podobno jest coraz lepiej.
To świetnie. Co robimy?
Idziemy do pubu. Zapraszam cię.
Zaczekaj, zaraz wrócę.
To Adama, prawda? Zawsze go lubił. Bardzo musieliście być zajęci, skoro o nim zapomniał.
Wiktor, to nie tak, jak myślisz.
A skąd ty wiesz, o czym ja myślę?
Wiesz, masz bardzo oskarżycielski ton.
Oskarżycielski? Nie, skąd? Kogo ja miałbym oskarżać? Adama? Nie. Adam ma prawo cię odwiedzać. Adam ma prawo zostawiać tutaj swój najbardziej ulubiony sweter. Macie prawo razem jeść obiad, kolację i śniadania. A propos, nie wyszedł stąd czasem głodny?
Wiktor, przestań.
Co przestań? Co przestań? Ja się tylko troszczę o swojego najlepszego przyjaciela.
Adam mnie odwiedził, bo miał mi doradzić, jak urządzić to mieszkanie. To wszystko, nie musisz się tak wściekać.
Ciekawe. Ciekawe, dlaczego ja nic o tym nie wiem!
Chciałam ci zrobić niespodziankę. Myślałam, że jak zobaczysz to mieszkanie już urządzone, to ci się spodoba.
Rozumiem. Adam wystąpił tutaj w roli dekoratora, tak? Tylko zrobiło mu się gorąco, w związku z czym zdjął sweter i go tutaj zostawił. Nie zapomniał też koszuli?
Czepiłeś się tego swetra? Wylało się na niego wino i obiecałam, że go wypiorę.
A?
To wszystko.
Więc było też i wino.
Musiałam go czymś poczęstować. Nie, zresztą dosyć, dosyć. Nie będę się tłumaczyć, dobrze? Był tu Adam, tak, był. Tak, piliśmy wino. No i co, masz coś przeciwko temu?
Nie.
Adamowi wolno robić wszystko, na co ma ochotę. Tobie też. Tylko nie rozumiem, dlaczego ja odgrywam tutaj naprawdę niepotrzebną rolę. Cześć.
Wiktor! Moja droga, po coś ty w ogóle zostawiła na widoku ten sweter? No nic dziwnego, że Wiktor nabrał podejrzeń, nie uważasz? Mleko. To jest to, co powinnaś rano pić. Zimne mleko. Chłodzi emocje, uspokaja. Mniej kawy, moja droga, więcej mleka. Napij się. Napij. Nie pijesz.
Nie lubię mleka, wiesz o tym. Ty nic nie rozumiesz. No, czuję się tak, że mogłabym go rozszarpać na kawałki.
Kogo, Wiktora?
Skąd? Adama. Głupi palant.
Czekaj, ale w końcu ci się udało, nie?
Nic mi się nie udało, nie rozumiesz?
No jak to? No przecież udało ci się go zaprosić, myślałam.
To źle myślałaś. To w ogóle nie jest facet.
Nie krzycz tak. Nie jesteśmy same.
Ale ja mu tego nie daruję.
Ale w tej sytuacji stracić Wiktora to byłby spory błąd, nie uważasz?
Nie stracę Wiktora, ale za to Adam go straci.
Cześć, Kamila. Dzień dobry, Renato.
Mogłabyś powiedzieć Piotrusiowi, że jak kończy śniadanie, to mógłby po sobie posprzątać.
Przepraszam, bardzo się śpieszyliśmy. Piotruś musiał być wcześniej w szkole, bo jest teraz dyżurnym. Zaraz to posprzątam. Co się stało, że tak wcześnie przyszłaś?
Stało? Zaraz musiało się coś stać. Ja wpadłam tylko, żeby opowiedzieć mamie o problemach, jakie mam z Adamem.
Z Adamem?
No tak. Wiesz, ostatnio nie daje mi po prostu żyć. Wczoraj wprosił się do mnie pod pozorem, że pomoże mi urządzić mieszkanie i miałam z nim problemy.
Z Adamem? Jakie ty możesz mieć problemy z Adamem?
No wiesz, pracuję teraz u niego, a on wygląda na to, że żadnej nie przepuści. Nie wiedziałaś o tym?
To nieprawda.
Ja też tak myślałam. Aha, i na twoim miejscu uważałabym na Magdę. Na nią też pewnie ma ochotę. Widziałam, jak ją ostatnio podwoził. No to lecę. Pa, mamo. Masz szczęście, że to się tylko tak skończyło. Biedna Monika.
No co ona za głupstwa opowiada?
No wiesz, być może ma swoje powody.
Nie, nie, teraz nie mogę. Może za 2 godziny, dobrze? Mam spotkanie. Dziękuję.
Wychodzisz gdzieś?
Dobry masz humor?
Słucham?
Pytam, czy masz dobry humor.
Nie najgorszy.
To znaczy, że ślub z Moniką już nie psuje ci nastroju.
Nie no owszem. O tym chciałeś ze mną rozmawiać?
Po co? Bo już się pocieszyłeś, tak?
Wiktor, o czym ty?
Spadaj.
O co chodzi? Co ci znowu odbiło?
Nie wiesz, tak? Daj spokój, Adam. Przynajmniej się nie zakłamuj.
Kto ci takich głupot nagadał? O co ci chodzi?
Nie wiesz naprawdę? A gdzie masz swój ukochany sweter?
Sweter? To ty znowu o tym? Wiktor, to wcale nie jest tak, jak ty to widzisz. Byłem u niej tylko na chwilę.
Tylko na chwilę, tak? Poważnie? Z butelką wina? No rzeczywiście, no. Butelka na dwoje to moment. Hop, siup, butelka pusta. Właściwie nie ma o czym mówić.
Z butelką wina? Kamila ci tak powiedziała?
Nieważne, kto mi o tym powiedział. Wino, zdaje się, było czerwone, tak?
Dobra, Wiktor, no i co z tego? Czy tak naprawdę ci odbiło? Myślisz, że ja mógłbym coś z Kamilą?
Tak właśnie myślę. Myślę nawet, że to zupełnie naturalne. Najpierw zapraszasz dziewczynę na obiad, a potem zasuwasz do niej z butelką wina. Co to dla ciebie? Szczerze mówiąc, nie dziwię ci się. Kamila to niezła laska, prawda? Wszystkie są twoje. Zawsze były. Ja liczyłem się tylko wtedy, kiedy trzeba zrobić budżet, poprowadzić prezentację, zapłacić podatki albo nowe zlecenia dla agencji, tak? Co ty myślisz, że ja nie wiem, jaki jest układ? Nasze role zostały dawno rozdzielone. Ty jesteś plan pierwszy, ja drugi. Ty udzielasz wywiadu, ja załatwiam najlepszy czas antenowy. Co ty myślisz? Rozumiem, zgadzam się. Ale nie wtedy, kiedy pakujesz mi się z butami w moje prywatne życie. Gdzieś musi być granica, rozumiesz?
Dobrze, Wiktor, to teraz ty mnie posłuchaj. Byłem u niej, bo to ona mnie o to poprosiła. Butelki wina nie przynosiłem, bo to ona ją miała, ale nie wypiliśmy jej. A wiesz dlaczego? Dlatego, że to ona miała jakieś plany względem mnie. Jakieś głupie nadzieje. Ona, nie ja. Opanuj się, Wiktor. Przecież powiedziałem ci prawdę.
Nie myślałem, że do tego się posuniesz. A jak to mówią, tonący brzydko się chwyta.
Adam, co ci się stało? Źle się czujesz? O Boże, krew ci leci.
Nic mi nie jest. Przydałby się zimny okład.
Zaraz przyniosę. Aha, przyszedł jakiś pan Kosowski, chce się z tobą widzieć.
Kto?
Kosowski.
Nie znam, poproś.
Proszę bardzo.
Dzień dobry. Pozwoliłem sobie wpaść, bo dodzwonić się tu do pana trudno. No a pan się do mnie nie odzywa.
Przepraszam, jestem trochę niedysponowany. Zaraz powinno mi przejść. Byliśmy umówieni?
Proszę, przyłóż to sobie i głowę trzymaj do góry.
Dzięki, zaraz mi przejdzie.
Coś poważnego?
Drobiazg. Dostałem w nos, zaraz przejdzie. Czego pan sobie życzy? Proszę, proszę siadać.
To pan, jeśli dobrze zrozumiałem, pan sobie życzył... Proszę.
Ach, to pan! Przepraszam, zupełnie zapomniałem.
Zamówił pan u mnie ekspertyzę grafologiczną, więc ją wykonałem.
Tak, tak, oczywiście. Tylko tyle się u mnie ostatnio wydarzyło, że wyleciało mi to jakoś z głowy.
Pozwoliłem sobie przyjść osobiście, panie Adamie, ponieważ porównywałem teksty i podpisy, które mi pan dostarczył, i podpis na dostarczonym dokumencie. Nie ma najmniejszych wątpliwości. Osoba, która podpisała pełnomocnictwo i autor tych stron, które mi pan dostarczył, to są dwie różne osoby.